Dobra, siemanko, z tej strony Wojtix i dzisiaj sobie zagramy w Clash Royale. Jeżeli chcecie, <clears throat> jeżeli chcecie więcej takich filmików z Clash Royale, to zostawcie pod tym filmikiem sześć łapek w górę, wtedy pojawi się kolejny odcinek z Clash Royale. Dzisiaj sobie zagramy dwie walki. Okej, zagramy dwie walki. Na Challengerze trójce. Widzicie, udało mi się już wbić cztery tysiące dziewięćset trzydzieści pucharków. Brakuje mi siedemdziesiąt pucharków do Mastera jedynki. Nasz deck będzie taki. Dobra, i sobie zagramy. Wszystko się nagrywa, tak, wszystko się nagrywa. Okej. Wszystko jest już, yy, jesteśmy już na arenie. Puśćmy sobie minionki. Okej. Kurczę. Okej, dobra, Dark Prince. Mega Knight. Okej. Jeżeli ktoś chce, to mogę też nagrać jakieś FIFA, FIFA dziewiętnaście. Jakieś S B C albo nie wiem, co chcecie po prostu. Mogę nagrać. Ładnie teraz mnie powstrzymał. Ale okej. Swoje minionki. Zagram sobie dwie walki. Okej, leci Mega na, leci z naszej strony Mega Knight. Z jego strony pewnie też poleci. Ja bym wypuścił teraz Dark Prince'a. Okej. Tak, tak, tak jak się spodziewałem. Ładnie teraz nam bat y, zapsiadł. Kurczę, tylko... Aj. No dobra, raczej tego nie wygramy, ale będziemy się raczej bronić. Więc zagramy sobie jeszcze jedną walkę. Oprócz tej. Okej, teraz pewnie puści Bacy znowu, tak się spodziewałem. Okej, ale chyba, chyba nam się uda zdobyć wieżę nawet. No, na co ja liczę? Puści Hoga, jest po nas.
No niestety. I ten Dark Prince, czemu on tam leci? No dobra, no trudno już. O dwanaście H P, jak miło. Ale lok. Niestety, przegrywamy tą walkę. No trudno, bo, bo naprawdę było bardzo duża szansa, żeby wygrać. Dobra, to zagram sobie jeszcze jedną walkę. Tylko że zamiast tego zapodam strzałki, bo coś mi nie leży ten, ten. Strzałki zaraz na trzynasty level zrobię. Zbieram teraz... Yy, tego zbieram teraz yy, te monety. Golda zbieram. No i tyle. Teraz zaczniemy sobie Goblin Gangiem i Dark Prince'em. Jak ktoś by chciał ze mną pograć na arenie, to wysyłajcie linki na... Na... Wysyłajcie linki... Kurczę. To wysyłajcie linki na Messengera mojego. Messenger mój to Wojciech Mastej. I tam będziecie mogli wysyłać linki, będziemy mogli sobie razem, będę mógł was dołączyć do przyjaciół, do friendów, do friendsów w tym, w Clash Royale. I będziemy mogli sobie razem po prostu yy, grać. Dobra, tutaj Giant Skeleton. Puścimy sobie Inferno. Na tych arenkach to jest akurat bardzo ciężko grać, na tych co ja akurat mam poziom, bo tutaj to naprawdę trzeba umieć grać już. Kurczę, jakby ten Mega Knight poszedł stamtąd, ale on... Jeju, bomba w niego uderza, ten Ice Wizard, kurczę. Jezu, mnie ten Ice Wizard denerwuje. Boże, jak on spowalnia. Dobra, Dark Wizard powinien się roz... Jezu, no nie. <laughs> Nie wierzę w to. Jeszcze Rage'a puścił ja. No i nie no, chyba zagramy trzy mecze, bo naprawdę muszę wygrać. Na tych porkach to jest bardzo ciężko. Jeju. Ten Ice Wizard straszny. No dobra. No, <laughs> ja. Giant Skeleton jest praktycznie najlepszy kontrol na mój deck, bo nie umiem grać po prostu przeciwko Giantowi Skeletonowi. No niestety tak jest.
Bardzo ładnie teraz Inferno. I okej jest okej. Bo my teraz puścimy sobie tak w taki sposób. I w taki sposób. I jeszcze tak. No ale niestety. Ice Wizard i szkieletony. Jeden szkieleton uratował go. Jeden szkieleton go po prostu uratował. No tak jest, niestety jeden szkieleton go uratował. Straszne to jest. O.
Zaraz powiemy.
Okej, yy, raczej będziemy szli po remis w tym, tym. No bo niestety ten Ice Wizard, no jeju. Boże, jaki ten Ice Wizard jest... Ja pierdzielę. No dobra, no. Nie. No Jezu. No dobra, no i ja nie wierzę w to. Co tu się wyprawia w ogóle. No dobra, no chyba wygraliśmy. Dobra, wygraliśmy. No i jest... Yy, no i jest bardzo fajnie. I tym oto meczykiem yy, sobie zakończymy. Yy, no i tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie, pięć łapek w górę i leci kolejny filmik z Clash Royale. Albo piszcie, piszcie co chcecie. Jakiś deki testowy albo coś. Więc to by było na tyle. No i cześć.